Magdalena Mróz, wierna, odważna i prawa.
Wierną, odważną, prawą i dzielną, taką mnie widzi świat. Czuję pod zbroją wciąż we mnie klęczą słabość, obawa, strach. Kiedy serce rytm wybije, gdy do walki wezwie dziś, czy mi serce też podpowiesz, jak mam wojowniczką być? Jak mam wojowniczką być? Przegrać nie sztuka, a do zwycięstwa żaden nie wiedzie skrót. Razem ze słońcem staję bezbronna i ruszam w drogę bez słów. A gdy serce rytm wybije i do walki wezwie mnie, stanę mocna i gotowa, nucąc wojowniczki pieśń, nucąc wojowniczki pieśń. W nierównej walce, w krzyku przy sen, zawsze przy sobie odwaga i lęk. Śpiewaj mi serce, gdy słyszy przez łzy, że walczyć to żyć. Kiedy serce rytm wybija i do walki woła cię, pozwól sobie je usłyszeć, gdy być wojownikiem chcesz.
Magdalena Mróz! Magdalena Mróz! Pięknie, piękna piosenka. Naprawdę miałaś rację, jest to bardzo piękna i wzruszająca piosenka. Bardzo, bardzo Ci dziękujemy za ten występ. Myślę, że Amanda nam tu coś powie na ten temat trochę więcej.
Powiem.
Powiem. Więc tutaj już się pojawiła świadomość dźwięku. Przede wszystkim dźwięk był podparty na przeponie i był pchnięty tam, gdzie powinien być pchnięty i cofnięty tam, gdzie powinien być cofnięty. I jest to bardzo trudna piosenka, bardzo trudna, bardzo ambicyjnie pewnie podeszłaś do tego, i bo zaczyna się od bardzo niskich tonów, a kończy się też na wysokich, więc naprawdę myślę, że bardzo, bardzo wysoka ocena tutaj będzie. Także gratuluję.
I brawa oczywiście, brawa, bo tu wiadomo było widać doświadczenie.
Wyspa TV is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. Wyspa TV. Welcome.